Nie ma czternastu milionów złotych na przeprowadzenie badania. Od tego jest związek, który ma kupę kasy, który chodzi po wszystkich spotkaniach różnych tu, tu, tam. Niech wy załatwcie te pieniądze. Pomóżcie temu panu.
Przepraszam bardzo.
Dziękuję.
Ja, ja, ja odpowiadam, ja odpowiadam tak. Pro, problem pana Sieniewicza, i to przy panu Sieniewiczu został przedstawiony firmie produkującej w Polsce leki. Tak było? Firma Biowar otrzymała, informację otrzymała. Nie chcą się podjąć, bo wie, mówią, nie ma badań naukowych. Przepraszam. Nie ma badań naukowych.
To pan mu pomoże zdobyć grant naukowy.
Przepraszam. Jak będzie pracownikiem naukowym, to będzie miał. Prawo obowiązuje. Ja nie zmieniam prawa. W Polsce i na całym świecie ktoś może prowadzić badania naukowe. Nic nie stoi na przeszkodzie, by pan Sieniewicz robił razem z oddziałem pszczelnictwa badania naukowe. Nic nie stoi na przeszkodzie, by pan Sieniewicz robił gdziekolwiek. Ale Polski Związek nie ma uprawnień do badań.
To Instytut musi się zainteresować panem Sieniewiczem. Taka jest prawda.
Ale Instytut o tym wszystko wie.
No ale on nie chce.
Nie, to jest nieprawda. I, i druga rzecz. Jeszcze jedno, mam się ustosunkować. Mam się ustosunkować. Jeżeli w Czechach, w Niemczech nie ma lepszego lekarstwa do zwalczania zgnilca niż zapałki, to jak ja udowodnię? I przepis to jest w Unii, w dwudziestu ośmiu państwach, który tutaj cytował kolega Sieniewicz. W dwudziestu ośmiu państwach. I prawdą jest, że był ten wniosek, wniosek został złożony i pan profesor Paweł Horbiński złożył taki wniosek, ale jak składa wniosek do ministra, to nie publikuje go w żadnej gazecie, bo nie polega na tym sprawa, żeby to nagłośnić, bo się nic nie załatwi, żeby sprawę załatwić. Więc wnioski złożył profesor Horbiński. Ja nie chcę tu nikogo bronić, bo ani tych profesorów tutaj nie ma. Ja uznaję to, co robi pan Sieniewicz, jako fantastyczną rzecz, którą trzeba popierać i robię wszystko, by to było promowane, łącznie z szczawianem cymiazolu.
Pan z Kumafosu korzysta?
Tak.
Dlaczego ja nie mogę skorzystać?
A tego ja nie wiem, bo ja Berezin kupowałem. Ja Berezin kupowałem.
W Polsce! W Polsce! W Polsce był dostępny jeszcze trzy lata temu na liście leków.
Temu dzisiaj dwa tysiące trzynasty.
Ale firma, która to produkowała, firma Bayer, powiedziała, nie sprzedajemy tego w Polsce, bo nikt nie kupuje. Kupi pan w Niemczech, może pan zastosować i nie ma problemu. Nie ma w Polsce sprzedaży, bo producent nie chce sprzedawać. Jak się znajdzie ktoś z kasą i będzie chciał tym środkiem handlować, niech handluje. Ale jest to bardzo niebezpieczny, jak mówią fachowcy, środek, bo jest to dla ludzi, którzy naprawdę precyzyjnie wykonują robotę przy ulu.
Widać komu.
A fachowcy od leków mówią, że pszczelarze tego nie wykonują.
Panie prezesie, ja do dzisiaj, ja, ja dzisiaj tutaj słyszałem, że, że między innymi ma powstać instytut, instytut jeszcze pszczelnictwa w Puławach.
Proszę Państwa, do niczego nie dojdziecie. To...
Za, za nagrodę, żeby oni lepiej od nas tych pieniędzy, te pieniądze brali.
Boże kochany, ja tego nie, ja tego nie powiedziałem.
No dobrze, chwileczkę.
Boże kochany, niech Pan mnie zrozumie.
Ale ja nie mówię, że pan to powiedział.
Powiedziałem, by robimy wszystko, by oddział pszczelnictwa Instytutu Ogrodnictwa w Skierniewicach został zakładem, którym mogliby decydować pszczelarze, żeby powstał branżowy Instytut Pszczelarski. Oddział, który jest, żeby został zamieniony. Powiedziałem to, co pan teraz chce. Chcemy, żeby powstał.
Tak, tylko ja mam takie pytanie. Czy tym, czy kosztem właśnie, że dzisiaj e, dwadzieścia pięć tabletek Apiwarolu kosztuje sześćdziesiąt pięć złotych? A na Ukrainie można kupić po dwadzieścia, a pan tutaj mówi o środkach, które są rzeczywiście według niego i według jego badań tak skuteczne.
Proszę Pana, ja badań nie robiłem, badania były zrobione przez Międzynarodowy Instytut Weterynarii. To, co tu pokazywałem. To nie moje badania, te pozostałości pozwolone. To Międzynarodowy Instytut Weterynarii ustalił.
No to, no to po co wyważać drzwi, które są już otwarte?
Proszę Pana, ale proszę to proszę Państwa, to wina, to wina jest po prostu świata nauki, powiedzmy sobie szczerze.
No to instytut otwórzmy jeszcze jeden.
Kto na tym korzysta? Kto na tym korzysta? Pani doktor Pohorecka karciła Maćka Chowisa za to, że kwasem szczawiowym polewa pszczoły giną. Po dwóch, trzech latach nagle rewelacja i pasiekę ekologiczną założyli. Tak, Tadziu? Zgadzasz się? Skąd ta zmiana? Proszę, niech mi pani doktor Pohorecka zmiany własności fizyczne jakieś działa, reakcje. Może w fizyce coś się zmieniło, bo ja siedemnaście lat na rencie jestem.
Ale nie z powodu kumafosu, tylko z powodu tego, że z sześcioma substancjami rakotwórczymi pracowałem przez dwadzieścia pięć lat na Politechnice.
O świętej pamięci ludziach nie będę mówił, ale w tym momencie muszę powiedzieć. Tak, pan świętej pamięci Kolasiński oddał mnie do prokuratury za to, że mówiłem te same słowa, które mówi dzisiaj pan Sieniewicz w sprawie kwasów szczawiowych i mrówkowych. I udowodniłem prokuraturze, że nie muszę iść siedzieć. To samo był oskarżony kolega Sieniewicz. Za to samo. To są, przepraszam za to, co teraz powiem, nie są to wszystkie rzeczy, które my wiemy, dlaczego tak się dzieje. My nie wiemy, dlaczego tak się dzieje, że są doświadczenia, nie badania naukowe, doświadczenia. Ja wczoraj w telewizji na temat e, środków chemicznych neonikotynoidów powiedziałem, by ci, którzy mówią, ci, którzy mówią, że neonikotynoidy są nieszkodliwe, by kupili po pięć rodzin pszczeli, postawili w pasie, na swoim polu, dokonali oprysków i sprawdzali przez sześć tygodni pszczoły i dowiedzą się, czy to zabija pszczoły, czy nie. Nie zabija, to możecie w internecie ten cały program sobie znaleźć. Nie zabija od razu, tylko powoli. Tylko powoli. Pszczoły umierają bardzo powoli. I powiedziałem dzisiaj, że rząd polski jest za tym, by to wycofać. Ale to wprowadziła Unia Europejska. I póki to nie będzie przegłosowane, że tak ma być, a Unia Europejska to zaproponowała, to my robimy kampanię, by to rząd zatrzymał. I rząd podjął taką decyzję. Ale będzie, może być taka sytuacja, że polski rząd to utrzyma, a Francja czy Niemcy, czy Hiszpania będzie to stosować, a polski rolnik będzie jechał.